No i teraz jest najprzyjemniejszy moment.
Tak. O!
Właśnie się zaczyna.
Właśnie się zaczyna.
Powiem wam, że nie cierpimy tego. To jest, to jest jedna z bardziej ucie-, bo my codziennie potrzebujemy te siano, a w zimie to jeszcze potrzebujemy w dużych ilościach.
No to jest straszne. No to jest koszmar.
Musi, i to jest koszmar, wyszarpywanie tego siana. Dlatego właśnie, e, e, wiecie, gospodarze mają te paśniki.
Paśniki, wiaty, kochanie.
I wrzucasz, wrzucacie takiego balota i zapominacie na x czasu.
Tak, a teraz...
Śnieg na to nie pada, bo wiecie, no taki fajniejszy ten to jest z daszkiem. Może kiedyś nam się uda coś takiego zrobić, albo nie wiem, kupić, albo coś.
O, no nie wiem, no taki paśnik fajna sprawa.
Wiecie, i tak sześć razy dziennie, to jest wszystko, ja mówię, takie wyszarpywane. To nie to, że ja sobie nakładam, to muszę się nieźle napitolić, żeby to wyciągnąć stąd. Czasami idzie łatwiej, co nie? Ale czasami idzie beznadziejnie.
Dobra. Ała. Dobra.
Nie wolno.
O, ała.
Pogięło.
Oddaj siano. Zgubił. Dobra, idziemy. Azja, weź im coś powiedz. Uff. O, słoneczko wychodzi. Tak delikatnie przez... Jezus, wiecie co, tyle śniegu, że my nawet nie wiemy, gdzie droga jak przebiega. Tylko te drzewa, dobrze, że mamy tą aleję zrobioną, to nam wyznacza trak.
No i, i dobrze, że mamy. Powiem wam, dawno nie pamiętam tak wczesnej i tak pięknej zimy.
Nie.
Jest przepiękna.
My nawet się teraz nie ruszamy samochodem, bo u nas w wiosce, no tak te drogi z tymi przy...
Jak, jak to na wioskach, nie?
No jak to na wioskach, nie są za bardzo przejezdne.
Nawet taka, powiedzmy, główna jest nieprzejezdna.
Tak. Ojej.
Czekaj, ja ci to wezmę. Nawet się ciężko przedrzeć, powiem ci, wiesz?
Kurde, powiem wam, że naprawdę idzie się jak po...
Ciężko się chodzi.
<clears throat> Jak po plaży, na plaży, nie? Nawet gorzej.
Gorzej. Uff. A się zaczyna, zobacz, no jak biało. Uff. Patrzcie, jakie czapy śniegu.
Coś pięknego.
Dziewczyny nawet ze stajenki nie chcą w ogóle w ciągu dnia wychodzić. Patrz, jak tu zasypane. Po co wiesz?
No. No, no i gdzie? No i gdzie? Musicie wyjść, żeby zaraz nas wkurzyć, co?
No i po co wychodzicie? Czekaj, ja wejdę pierwsza, to ja je przepłoszę trochę.
Już sio.
No, Doli, ruszaj się! Przesuwaj się, dziewczyno. Uff.
Kurde, jaja robicie. Zawsze to samo, zawsze to samo. Powiem wam, one są takie inteligentne, że widzą mnie z sianem, są tak podjarane, że najpierw wybiegają, później wchodzą przede mnie i stają tu i blokują.
Zawsze.
Nie ruszysz się w człowieku żadną stronę.
Tak. No.
Nie ma, że siano, kurde, nie dostaną, bo, bo nie mam jak im podać. Chodzi o to, że one muszą stać w wejściu i czekać, co ja zrobię.
O Boże.
A ja nic nie mogę. Trzeba się, wiecie, kolanami przebijać.
Dokładnie, o.
Ręce pełne.
Tam mi z ręki je. O.
Słuchajcie, to ma być do południa wszystko zjedzone. Eee, tato!
Ta, to masz to jak w banku.
Tato, to jest najprostsze.
Do południa.
Dobra, pancio, po, pość. Ale wy dużo marnujecie tego siana, kochane.
Wiem. Powiem ci, że ja tutaj widzę, jak stoimy nawet, kochanie.
Tak.
Wiesz, one...
Mi się to podoba, powiem szczerze. Ja nie wiem, ile one w takim razie jedzą, ile po prostu marnują.
A ile marnuj. Ty no zobacz, kochanie, patrz, ile tu jest siana, patrz. I to jest...
Ja wiem, no przecież popatrz, popatrz, ja tu stoję na sianie.
Przecież... Ale no wiesz co, wy świntuchy jedne, jak wy to robicie?
Oj, marnują. Koszty nas spędzacie, wredne małpy.
No przecież to wszystko... Dziewczyny.
A tak już chyba jest, kochanie. Tego nie przeskoczysz.
Nie wiem, czy to sianko jest takie, wiesz, takie delikatne i to spada.
Nie, sianko jest dobre jest.
Bo sianko fajne, zielone jest, wiesz?
Nie, bo one nie bardzo lubią je. Bez dwóch zdań to już mówiliśmy, natomiast cały bajer jest taki, że Klaudia, one teraz znacznie go więcej jedzą, więc znacznie więcej marnują.
Tak.
Ile myśmy raz na dwa dni donosili wcześniej?
No, no.
A teraz wiecie, dwa do trzech razy dziennie.
Tak. Co to?
Bo, bo kompletnie nie ma trawy, to jest problem. Chociaż była zła pogoda, ale była trawa, to owca zje.
Tak.
Koza nie zje.
Kozy to wybredne. Panny.
Ale nawalone, co wy w jeden dzień tyle nasrać? Tato, ale sianko jest takie dobre, żeby normalnie cały czas tylko sramy.
Wiesz, ja nie widzę, żeby one miały biedę, kochanie.
Ale ładne kuleczki.
Ale generalnie dziewczyny są takie krągłe.
No i dobrze, no wiesz, początek zimy. Spokojnie, jeszcze schudną.
Jedź. Ale jesteś umorusana.
Możecie mi powiedzieć, jak wy to robicie, żeby do karmidełka z...
O Jezus, piłeczko, cała jesteś w sianie. Cała, cała. Kochanie, masz tu szczotkę?
Mam.
O, jest.
Ja wszystko mam.
Chcę poczesać.
Ja chcę poczesać.
Klaudia, ja chcę bardziej poczesać. Ty nie umiesz czesać, popatrz, jak brzydko ty czeszesz.
Nie, ty już czesałeś.
Ja bym czesał lepiej.
Ale ty jesteś kwadratowy, chłopie. On jest kwadratowy, co?
Jak jego stary.
Nie. Piłeczka mi gdzieś tutaj się zawieruszyła, a ją chciałam wytrzepać.
No, pra prawda jest taka, że to jest ostatnia, ostatnia koza z tego samca, z Elvisa. Elvis został pozbawiony jajek.
No, podobno tam jak właśnie...
No powiem wam, że była sytuacja bardzo nieprzyjemna, zaczął atakować własną właścicielkę. Ale mówimy tutaj o atakach y, takich, że on pamiętał, że ją atakuje. Ona gdzieś uciekała, on na nią czekał i dalej ją atakował. Wiecie, to już przestaje być śmieszne. To są duże zwierzęta, bardzo silne, to była kobiecina. No, y, no i takie sytuacje właśnie się musi mocno, do samego końca. Tak, do samego końca? No.
No. No.
No i to schodzi.
Schodzi, schodzi.
Byleby do samego końca, nie?
Tak, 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 tak. Trzeba, chodź tu piłeczka, zobacz na nim, patrz. Chodź tutaj. No widzisz, patrz. No cała jesteś umorusana.
Jak mogłaś ty tak się uświnić? Tato, to nie ja się uświniłam, to życie.
Piłeczko, no co?
No to prawda, życie wszystkich nas uświnia.
No, piłeczka, ty jesteś naszą gwiazdą tutaj, a wyglądasz najbardziej uświniona jesteś.
Jak to gwiazda, ona może sobie pozwolić na takie odrobiny słabości.
No. <laughs>
Popatrz, jak jestem w żarciu Morusana.
Ech.
Kogo na to stać, że ja się zapytam.
No, ale tak mi się przelewa. O Jezus, kto mi tam popycha?
I oczywiście to nie jest pierwsza podróż w tym momencie do kóz rannym. Za chwilę gonię do, gonię po wodę. Bo woda, wiecie, one mają, ale jak zwykle zamarzniętą.
A. Nie, już nie mają. Bo wypite, co?
Mają, mają, nie, mają, ale jest wypite.
No ale nie, kochanie, za mało jest, co ty gadasz?
Kurde, jeszcze musiała nasrać. No to będę...
No, no to trzeba jeszcze wymienić.
No, no to trzeba wymienić.
No to nas czeka.
No dobra, ma, to ty rób swoje.
Dobra.
To widzisz, to jest takie właśnie twoje czesanie.
Okej. Okay. Kochanie, woda teraz.
Dlatego nie chciałem ci dawać. Nie, nie ucz mnie, dziewczyno, co mam robić.
O, widzicie? No, po prostu musi spędzić te swoje pięć minut na tulaniu się z kozami.
Muszę, ja to jest moja koza kochana, ona mi mleczko daje pyszne.
I... No, a zna, która to z imienia kojarzysz chociaż?
To była chyba, to nie była Bella albo, nie, nie patrzyłem na rogi się.
Kogo czeszesz teraz? A teraz kogo czeszesz?
Teraz yy, kuleczkę.
Dobrze, sprawdzam go.
Wiecie, bo żeby zadbać o te futerko, no to trzeba często wyczesywać i wtedy zaczyna się tak jakby ono takie ładniejsze robić. A myśmy trochę mieli rozwaloną tą szczotkę pierwszej generacji i jakby nie czesaliśmy ich i później nam było aż głupio.
Tak. Ale on jest... On to wciąga, widzę. Nie, to była piłeczka.
Ale jesteś piękna, Marta. Marta, jesteś piękna. Skąd tak nie schodzi się, jak nie z tych owiec?
O, poczekaj, poczekaj, kutasku. Ale ci się pić chce, kurwa mać. Tej naszej, wiesz, mamuśce. O jacie, ale mi się pić chce.
Oczywiście. Nie ma co się dziwić, wiesz, wszystko pozamarzane, co?
Mm.
I wiecie co, z tymi miseczkami właśnie to jest fajne, że nie trzeba za każdym razem każdej, o akurat teraz plecami Marcin tutaj Bo musiał poprawić, bo niektóre jak już mają albo wypiją, szarpią.
Szarpią.
Ale tam, gdzie one pozostaną i nie są jeszcze tam woda w środku zmrożona, przez kratkę lejemy. Właśnie tak jak przed sekundą Marcin zrobił.
No jest, jest to trochę łatwiej, tylko wiecie, jest jeden mankament, że ta woda się zawsze coś tam wyleje i później trzeba wziąć szpachelkę za jakiś czas, tam wiesz, po kilku dniach i, i ta, ta, em, nie, zeskrobać tu, bo tu się drzwiczki przestają zamykać.
Albo postukać, prawda? Aha, tak.
Wiecie, lód narasta.
Zgadza się.
Kurde, ale wy to musicie szarpać wszystko. Co wy myślicie, jak poszarpiecie, to, to woda się sama pojawi, czy jak?
No chyba tak. <laughs>
Gamonie cholerne.
O, Thanos poleciał. Nie wiem. Widzicie, jak torpedy poleciały? Siema, ktokolwiek! Dobra, siuśmajtki obudzone. Trzeba je wypuścić. No jak to siuśmajtki? Tylko nas usłyszą i już piski. Dobra, no chodźcie siuśmajtki, chodźcie, chodźcie. Przecież wiecie, że nie jesteście tam za karę. No przecież musicie odpocząć też. Wylały się, wylały się, bo to jest najlepsze określenie, wylały się. I co, tam, i co po mnie skaczesz, siuśmajtku? Jedna z drugą, z trzecią dziewczyną. O, Azja, biedna jesteś. Oj, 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 oj. No co, siuśgajtku? No to teraz znowu już godzina harcowania. Nie, nie, ale za spodnie to ty mnie nie szarp. Kolego sympatyczny, wiesz, że przecież się lubimy. Dlaczego? No dlaczego to robisz? <laughs> Kochany brzdącku. To Danusia machała.
Jak Danusia?
No Danusia pytała się, czy sanki mamy. <laughs> Bo mówi, chodź, idziemy na kulik, tyle śniegu. <laughs> Była na spacerku.
Tak.
O. A już, już, już po nogach będą się kręcić, siuśgajtki.
Już. Już dodajemy, wiecie, postanowiliśmy na zimę dodawać troszkę granulatu. Ja takie, takie kubki dodaję trzy na ta, takie wiadro, mniej więcej, żeby mógł rozmieszać.
No wiecie, my mamy trochę ciężej zimą, bo nie mieliśmy swoich takich warzyw, żebyśmy mogli im tam na przykład kapustkę cały czas podawać, czy marchewkę, czy buraczki.
Tak, tak. I, a trzeba uzupełniać witaminy, wiecie, my tam czasami dajemy, już dawno nie dawaliśmy właśnie witamin takich w proszku do picia, ale to wiecie, jak to dać, jak to wszystko zamarza.
Do picia, no teraz nie ma jak. Teraz nie ma jak, jest ciężko.
W zimie to, to ciężko podać im witaminy, a tutaj macie jakby kompleks yy, i dlatego, dlatego my sobie go...
Teraz uważaj, nie nadepnij, bo przecież to siuśgajtki.
Yy,
Tam nic do jedzenia nie ma, to był pusty talerz po obierkach, po ziemniakach. No co wy?
Pozwól, mamo, że ja samej, sami ocenimy. Nie będziesz nam ty, stara krowo, na dwóch nogach mówiła, co my możemy jeść.
Ech. Ty, nie galopują one trochę z tym krową?
Tro, moim zdaniem trochę galopują, Klaudia, ale to twoje dzieci, ja ich nie będę wychowywał. Ja jest
A ty, ojciec, co, od czego jesteś?
Ja jestem, o, ja jestem od tego, żeby patrzeć, czy ty się dobrze zachowujesz.
Ech. Ech.
Czy wy mi podżeracie? Krystyna, Krystyna złodzieju. Ja nie wiem, jak to jest z tymi Krystynami, kurde. Ciągle nam kradną żarcie dla królików. No. No to już nie ma.
No ładnie. Masz go? Ech, uff.
Te, nie wiem, powiem wam, że są takie brudasy te króliki, że to się, to jest nie do ogarnięcia.
Te tutaj, wiem, one strasznie.
Popatrzcie, patrzcie na tą kratkę, popatrzcie na tamtą. Ja wiem, że tu jest ich więcej. Krystynko, Krystynko. Ja cię bardzo prosiłem. Zimno ci w nogi? Wiem, wiem, no tu masz. Tu cię wysypałaś, już wystarczy.
Smacznego. No wiem, te to są wybitne, wiesz, one są wybitne. Wiesz co, wydaje mi się, że im się przelewa.
Wybitne, normalnie wybitne.
Nie, nie, da, nie dawaj im więcej, nie dawaj im więcej.
Tak.
Niech one to podjedzą troszeczkę.
No.
Bo tak marnotrawią.
Napełnione wodą te. Ale piękne czapy, co?
Czapy ogromne są.
Ogromne.
Ogromne są.
Popatrzcie. Jak ręka.
Jak ręka, no.
A tu jeszcze chyba większa. Popatrz. Jeszcze większa. Pop- jeszcze, jeszcze tyle jest nad tym.
Ojej. No.
Ale jaki widzisz, jaki tutaj się, jaki zwiesza się, patrzcie, tu, tu jest koniec dachu, tu.
Pięknie to wygląda. Ech.
To się zwiesza.
Wiecie jak to jest, no trzeba do stolicy zjechać. A to nie zawsze jest po drodze. Dobra, lecimy teraz do Marcina i niech serwuje swoim dziewczynom to, co najlepsze. A, może jeszcze mięsko im kupimy. Tak a propos, Marcin wam wspominał, że wzmacnia kury na zimę. No to właśnie w jednej postaci jest to właśnie mięsko, ale takie normalne dla psów, to nic szczególnego. A, cześć Zosia, patrzcie kogo spotkałam. Cześć kochanie, Pamiętacie Zosię? Zosia przyniosła nam wtedy kaczuszki.
Hmm.
Daisy i w końcu jak go ochrzciłaś?
Nie pamiętam.
Pluto?
Nie, Pluto. Pluto.
Chyba Pluto, pamiętacie? Ale wiesz co, muszę ci powiedzieć, że te kaczki tak latają. Ja pierdzielę. Dzisiaj żyją, żyją, a ta czarna dzisiaj była na dachu kurnika.
One żyją w ogóle?
Wiecie, lotne są jak cholera. <laughs> Następnym razem, jak coś, to poproszę coś mniej lotnego. <laughs> A, powiedz w ogóle, jak ci na zawodach poszło. No bo widziałam ostatnio na Facebooku, dodawałaś tam posta właśnie w takich rękawicach, to już nie wiem, a to ile tych zawodów już było od tego czasu?
Ale których? A nie wiem, czy pani... Ale bokserskich czy...
Bokserskie, bokser jeden.
Jeden, jeden.
No i jak tam ci poszło?
No, przegrałam akurat, ale... <laughs>
O, no ale słuchajcie, porażki też uczą, to nie jest tak, prawda? No, wyciągnęłaś jakieś wnioski. O, kiedy następne?
O, teraz nie wiem. Bo mieliśmy jechać w sobotę, ale tylko jeden zawodnik się dostał, nikt więcej.
O, to tak, to trochę chyba okres jest nie taki, co nie, żeby na zawody jeździć. O.
Tak byśmy nie dojechali, bo to do Wałbrzychu jest.
Aha, no to warunki tak.
Hmm.
Ale co, sanki? Właśnie, Zosia, co z kuligiem?
Miałam jechać w niedzielę, ale będę jechać w sobotę.
W sobotę? Z tatą? Z całą frajną? Ty, może się załapiemy?
No dobrze, możemy.
Pogadamy z tatą? <laughs> Dobra, nie zajmuję Zosi tutaj czasu, bo to jest z koleżankami tutaj z tyłu, idą nie wiadomo gdzie, a ciotka o pierdołach gada, co nie? No. Dobra, Zosiu, pa!
Do widzenia.
<laughs> Do widzenia, cześć dziewczyny. Dobra, lecimy dalej. Kasiuśka masz, masz Cezara.
Cezarego mam.
Ave Cezar.
Ave Cezar.
Siema, cześć Cezarko kochany.
Siemasz. Patrz, Cezar, generał. To takie grube postacie, fakir, też jakaś tam, no taka wiesz, z tych e, hinduskich fakirów, mądrzy ludzie.
Tak. Tak. No.
Asgar.
No takie mocne imiona.
Mocne imiona, no.
Mocne imiona. No. No przecież to mocne psy. Mocne siuśki.
Arela, Arela, ta, y, Araja jest. Arela to nie wiem skąd myśmy... Nie, Arelę to myśmy mieli właśnie od hodowcy, co nie naszą.
Tak, tak, tak. A Araya z Games of Thrones, no.
Arelkę, a Araja była też mocna z Games of Thrones.
Tak samo. A już po mi coś łazi, coś po matce skacze.
Przestań ty na matkę skakać. Co ty chciałaś tej matce tam ugryźć?
Kto to chciał?
Gnojcy.
O, to nasza ta różowiutka gwiazda. No pokaż ty się, mordko ukochana.
Cześć piękna.
No cześć.
Ojej, ojej, nie zryj nosa.
O,
Nie zryj nosa.
a nos by ci odgryzła.
Nie zryj nosa.
O, ty moja piękności. Oj, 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 oj.
A ty ładna, wyczerniona taka jesteś.
Ale się... Ona jest taka czarna, co? Taka czarna mamba.
Tam gdzie jest czarna, to jestem czarna, powiedz mama, tam gdzie jestem obsikana, to jestem obsikana.
To jest zaś czarna mamba.
Nie, jesteś jak, jak to jesteś obsikana, ja ciebie całuję. A ty jesteś obsikana?
Eee, no to jak to tak?
Ty jesteś obsikana, moja ty mordo.
O, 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 jakie awantury tutaj. O, a, a, a.
Pierdziel komuś.
To z kim? Poczekaj, za tobą tutaj. Asgar walczy z...
Na rączkę.
No, poczekaj.
Chodź, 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 chodź. No to...
Z generałem.
Au!
Oj.
Płytkę mnie jebło coś. Ja ci dam.
O, patrz, patrz, patrz. Asgar i generał.
No.
No, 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 chłopaki.
No, lecimy w skok sobie.
Ech.
Wszystkie jesteście? Wszystkie są.
Wszystkie, wszystkie, wszystkie.
A jakoś tak się zaczęły razem bardziej trzymać, nie masz wrażenia?
Tak, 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 tak. Na całe szczęście.
Na szczęście, no. Chociaż wiesz, kiedy są razem, to są razem, to też się umówmy.
Dokładnie.
Tak, gdzie jest mamy kij?
Chiquita, zostaw tego kija. Musisz?
Muszę, muszę, bo się uduszę.
No musi, no. A kto tutaj wszedł? No kto tutaj wszedł? Dzieciaki? Czy ktoś was to zapraszał?
E.
Tato, no odwróć się, no zobacz, kto tutaj. Ups!
Ups, ale pierdolła, ale pierdolła, ale pierdolła, co się stało?
Tanasku, coś ty zrobił? A co się stało?
Co się stało? Musi, musi.
Tanośku, Osiulka kochana, rybciu.
Ale wy jesteście kochane rybki takie. Kochane rybki jesteście piękne, piękne.
Rybcio, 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 rybcio. <laughs> No co?
Dumne psy, dumne psy, dumne psy, dumne psy.
Bawiły się. Cześć, siuśki słychać? A ja w tym momencie montuję dla Was film na dzisiaj, na piątek i chcieliśmy się z Wami podzielić e, małymi takimi ujęciami z telefonu. Może jakość nie jest najlepsza, e, jak się sprawują nasze pociechy w nowych domach. Czyli mówimy teraz o Fakirku i Arelce. <laughs> A wyobraźcie sobie, w sobotę przyjeżdżają następni nowi właściciele i będzie od nas odchodzić Chiquita i Asgarek. Ale to zobaczycie w kolejnym odcinku. A teraz zobaczcie, jak dokazują małe bączki w nowych domkach.
Pimpek pojedzony, tak. No i zabawa w głowie. Tylko zabawa.
Fakir. Hej. No, siadaj. <laughs> Siadaj. Siadaj. O, dobry pies. O, dobry pies.
Kto to nosek namoczył w śniegu, co? Hej! <laughs> Hej! <laughs> A ty jesteś wariat mały, wiesz? Relka, jesteś mały wariat, wiesz? Chodź! Chodź, Relka! Chodź! Ale fajna ty jesteś, wiesz? Fajna jesteś, fajna. Daj jej podgryza sobie.
Arela! O tu, o tu! Tu jest do gryzienia, to możesz ugryźć. To nie gryziemy nikogo, chyba że złodziei. Jak złodziei gryźć chcesz, to gryź be, to gryź be.
I zabawki też można gryźć.
Złapa. <laughs>
Chyba dobrze kupiłam tego miśka.
Super!
Nie mogę, uwielbiam.
Chyba jej się podoba.
Mamo, patrz, Arelka tańczy z miskiem.
Dawaj piłę. Co? Rela w porządku? I psiaku, co ty tam? Daj. Dawaj piłę, dawaj! Co lecisz? Startujesz? Hmm? Jesteś szalony.